Robotyka dziś to jest wielki, wielki przełom, która robotyka w tej chwili rośnie logarytmicznie. Jeśli spojrzymy na liczbę operacji wykonywanych na świecie, to mówimy tu o milionach rocznie. Wiele operacji jesteśmy w stanie, czy zabiegów, szerzej mówiąc, wykonać z taką samą jakością, ale dramatycznie ograniczając interwencyjność, tą inwazyjność zabiegu, co wiąże się oczywiście na przykład ze skróceniem pobytu na intensywnej terapii w szpitalu, oczywiście dramatycznym skróceniem czasu powrotu do zdrowia, w znaczeniu powrotu też do życia rodzinnego, powrotu do życia zawodowego. Ale też pojawia się coraz więcej typów operacji, gdzie dzięki precyzji robotycznej możemy wręcz uznać, że są one lepsze niż te wykonywane metodą klasyczną. W Państwowym Instytucie Medycznym MSWiA ta liczba operacji robotycznych na przestrzeni ostatnich lat dramatycznie rośnie. Wykonujemy również zabiegi na odległość, czyli nie tylko w instytucie, zarówno pacjent, jak i robot, ale udało się być udziałem, myślę, że bardzo dużego przełomu w medycynie, czyli nawet złożonych operacji serca czy innych operacji, np. Urologicznych na odległość. Wykonujemy już dzisiaj operacje nie tylko do nocy w dni powszednie, ale i w soboty i w niedzielę. W związku z tym na pewno będziemy też pozyskiwać kolejne roboty, ale również jako wiodąca jednostka chirurgii robotycznej w Europie chcemy bardzo mocno wejść w szkolenia chirurgów robotycznych polskich, zespołów robotycznych, ale również europejskich, a nawet szerzej pozaeuropejskich. Jednym z takich elementów szkolenia jest właśnie Centrum Symulacji Robotycznych, które w tej chwili będziemy niedługo otwierać, które jest w trakcie w tej chwili budowy, ale tak naprawdę już w tej chwili prowadzimy symulacje. Mamy też symulator operacji. Wykonujemy największą ilość operacji kardiochirurgicznych w Europie robotem i przyjeżdżają do nas uczyć się chirurdzy z najlepszych ośrodków, takich jak Berlin, Mediolan, Maastricht czy Oslo. Także bardzo się cieszymy na to i zresztą to też był powód, dla którego chcemy dalej rozszerzać tą bazę szkoleniową, nie tylko na projekty polskie, ale również międzynarodowe.